Witam Was ponownie. Dzisiaj kolejny materiał na temat mojej instalacji fotowoltaicznej. W tym cyklu chciałbym pokazać, w jaki sposób instaluję mikroinwerter, dzięki któremu będę mógł rozszerzyć moją instalację fotowoltaiczną. Link do poprzedniego materiału umieszczam w opisie. Powinna też się pojawić miniatura na ekranie końcowym. Za mną jest stelaż. W międzyczasie go pomalowałem, farba wyschła, także mogę zabrać się za montaż. Zacznę od montażu śruby M dziesięć dziesięciocentymetrowej. Dokręcam nakrętką. Nakrętka dystansująca. I tak jeszcze siedem razy. Śruby zamontowane, a więc mogę zabrać się za montaż profili. Mój profil to profil o przekroju kwadratu czterdzieści milimetrów na czterdzieści milimetrów i długości metr dwadzieścia metrów. Mam takie cztery sztuki. Do tego celu użyję śruby M dziesięć i nakrętki również M dziesięć oraz adaptera. Tak wygląda zamontowany adapter. Adaptery uzbrojone, także mogę przejść do ich instalacji na stelażu.
Warunkiem poprawnej instalacji paneli jest uzyskanie z ich jednej płaszczyzny, co oznacza, że muszę wyregulować wszystkie cztery profile. Profile są wypoziomowane i przytwierdzone. Mogę teraz przystąpić do instalacji paneli. Potrzebne będą mi do tego celu takie klemy. W moim przypadku jest to klema końcowa, do której za pomocą śruby imbusowej mam przykręcony wpust. Wpust wkładam do mniejszej szczeliny w profilu. I teraz wyobraźcie sobie, że moja ręka to jest panel. Skręcam śrubę imbusową. Z drugiej strony umieszczam identyczny klin i po przykręceniu z dwóch stron mam poprawnie zamontowany panel do profilu. Na szczęście przestało padać, mogę kontynuować instalację, ale zanim zainstaluję panel, zamontuję mikroinwerter. I to jest ostatni moment na zrobienie zdjęcia mikroinwertera, ponieważ z tej strony znajdują się kody kreskowe i kody Q R, które ułatwią konfigurację mikroinwertera. Teraz mogę przystąpić do instalacji panelu.
Wydaje mi się, że nawet nieźle to wyszło. Zwróćcie uwagę, że panele są prosto położone w jednej linii, zarówno na dole, jak i na górze. Na koniec krótkie podsumowanie. Jak wyszło, sami ocencie. Zapraszam do komentowania. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony. Natomiast jeżeli chodzi o koszty. Sam stelaż plus montaż profili to koszt około trzystu pięćdziesięciu złotych i tutaj musicie pamiętać, że rurki na stelaż miałem z odzysku. Panele kosztowały mnie około trzystu dwudziestu dziewięciu złotych za sztukę, dokładnie nie pamiętam. W każdym bądź razie były w promocji w supermarkecie budowlanym i są to JaSolar czterysta. Mikroinwerter to koszt około siedmiuset złotych. W kolejnym materiale będę chciał podłączyć te panele do mikroinwertera. Będę chciał go skonfigurować, uruchomić i podłączyć do sieci dwieście trzydzieści woltów, tak aby ten zestaw zaczął produkować energię. Na dzisiaj to już wszystko. Chciałbym Wam podziękować za uwagę, prosić o łapkę w górę, żeby ten materiał dotarł do jak największej ilości osób. Do zobaczenia, cześć i zapraszam Was na kolejny materiał.